Szczęść Boże! Nazywam się Daria Pańczyszyn, jestem z oddziału KSM Lubin i zapraszam Was bardzo serdecznie na to dzisiejsze rozważanie Ewangelii i krótkie zastanowienie się nad tym, co to słowo chciałoby nam dzisiaj przekazać. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus znad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni 40 dni i był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas powiódł go diabeł w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo są mnie poddane i mogę je dać komu zechcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zawiódł go też do Jerozolimy, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię strzegli i na rękach nosić będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dopełnił całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu. Dzisiejsza Ewangelia przypomina nam kuszenie Pana Jezusa. Został on wystawiony na 3 próby. Te próby nie były na pewno łatwe. Po 40-dniowym czasie pokuty, gdzie każdy z nas będzie już w jakiś sposób zmęczony trwaniem tym wszystkim. Wydaje mi się, że ważne jest, żebyśmy też widzieli, jak my jesteśmy kuszeni teraz. To jest dopiero początek Wielkiego Postu, w którym spotykamy się z naszym Zbawicielem, w którym powinniśmy zastanowić się nad tym, jak wygląda nasze życie, czy na pewno wszystko, co robimy w nim jest dobre i czy właśnie nie poddajemy się tym pokusom. Może ta pokusa to jest, a jeszcze minutę posiedzę na telefonie, zanim pójdę spać, jeszcze coś zrobię, jutro mam czas, odłożę to na później. A może w inną stronę. Nadto przeciągam wszystkie obowiązki i Przeciążam swoje zdrowie? Zastanówmy się może dzisiaj nad tym, w jaki sposób my jesteśmy kuszeni na co dzień. To jest taką naszą codzienną pokusą, a to jest taką pokusą na dłuższy czas. Rozważmy to. Ale też <clears throat> pamiętajmy, że w tym wszystkim jest z nami Bóg. On nad nami czuwa i nam będzie pomagał walczyć z tymi pokusami, tak żebyśmy w tej drodze Wielkiego Postu dążyli do Jego miłości i odkrywali ją każdego dnia. Przez cnotę, naukę i pracę służyć Bogu i Ojczyźnie gotów?
Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli się Wam spodobał, zostawcie lajka. Zachęcamy Was także do naszych akcji wielkopostnych 40 dni dla życia oraz modlitewny flashmob. Możecie się o nich więcej dowiedzieć na naszym fanpage'u na Facebooku. I do zobaczenia w następnym filmie.